1 maja 2004 roku w polskich mediach rozbrzmiała Oda do radości, czyli hymn Unii Europejskiej. Wówczas wraz z innymi 10 krajami przystąpiliśmy do Wielkiego Związku, aby żyło nam się lepiej. Polska poczyniła pierwsze kroki w stronę nowoczesności. Podpisując dokument, zobowiązaliśmy się do wypełnienia wielu zobowiązań, także tych ekologicznych.
Dyrektywa 3x20 mówi o 20% zefektywizowanie energetyczne systemów polskich, o 20% zmniejszenie emisji CO2 i 15% udział w energii pierwotnej energii odnawialnej. Paliwami odnawialnymi jest biogaz, biomasa, energią odnawialną jest energia słoneczna, energia fal, wody. Także to wszystko, proszę Państwa, mamy jako polskie paliwa. Węgiel nie jest jedynym polskim paliwem.
I tu koło się zamyka. Problemem terenów pozamiejskich nadal jest duża emisja CO2. Jest to związane z korzystaniem z tradycyjnych źródeł energii. Żeby wypełniać zobowiązania wobec Unii, państwo musi wspierać i edukować nasze społeczeństwo.
To jest szansa dla polskiego rolnictwa, jeżeli mówimy tutaj o energii odnawialnej, szczególnie o biogazowniach i tak dalej. Procentowy udział tej energii jest wymuszany naszymi zobowiązaniami i nie podlega normalnej ekonomii, czyli konkurencji.
Między innymi dlatego powstaje Biała Księga, która ma zaprezentować założenia, wyniki badań oraz komentarze ekspertów.
Ma za zadanie przede wszystkim pobudzić nas do myślenia, do używania także ekologicznych, dobrych źródeł energii. Gaspol jest, można powiedzieć, że firmą, która prowadzi szereg programów mających właśnie na celu pobudzenie świadomości ekologicznej naszego społeczeństwa. Dziś jest to program FREE, czyli Forum Rozwoju Efektywnej Energii, a więc program, który ma tak za zadanie pobudzić świadomość na terenach pozamiejskich, na terenach, gdzie mieszkają wszyscy mieszkańcy miast, ci, którzy dojeżdżają do pracy, ale także mieszkańcy po prostu wsi. Tak, aby używali ekologicznych źródeł energii, tak aby chociażby używali ekologicznego gazu płynnego.
Forum Rozwoju Efektywnej Energii to inicjatywa ponadeuropejska. Jej celem jest zbieranie głosu wszystkich tych, którzy są przekonani, że potrzeby energetyczne terenów wiejskich i podmiejskich są kwestią istotną dla naszego kraju. Jego zadaniem na poziomie Polski jest także zwiększanie świadomości polityków, władz wykonawczych oraz mediów w kwestii potrzeb i braków energetycznych na obszarach wiejskich.